pięćset milionów dolarów, tyle zebrali twórcy serwisu pumpfun podczas ich I C O, które odbyło się dwunastego lipca, a sprzedano je w dwanaście minut. pięćset milionów dolarów. Tyle, za tyle kupiono token Pump, który zlistowany zostanie najprawdopodobniej już jutro, a co za tym idzie, my jako osoby, które przede wszystkim bardzo mocno angażowały się w handel memecoinami bezpośrednio poprzez tą platformę, liczą na duży airdrop, który zresztą został oficjalnie zapowiedziany. Jeżeli chodzi o sprzedaż, bezpośrednio na stronie token pumpfun sprzedano za czterysta czterdzieści osiem milionów dolarów, plus to, co sprzedały ceksy, które uczestniczyły również w tym I C O. Jeżeli chodzi o mnie, bardzo niskie zaangażowanie, jeżeli chodzi o zakup tokenów, przede wszystkim dlatego, że liczę na duży airdrop. Czy taki on będzie? Nie wiem. Za chwileczkę powiem Wam, na co należy zwrócić uwagę i kto potencjalnie otrzyma ten airdrop. Natomiast pamiętajcie, absolutnie nie jest to porada finansowa. To są tylko i wyłącznie moje domniemania, moje spekulacje na temat tego nadchodzącego airdropu. Jeżeli chodzi o mój udział, to jest zwyczajnie tylko pięćdziesiąt dolarów, które wrzuciłem przede wszystkim po to, żeby mieć te tokeny. A dlaczego tak, tak mało? Przede wszystkim dlatego, że moja strategia w przypadku wchodzenia w partycypowanie w jakiekolwiek I C O na tym poziomie, czy też w pre-sale polega na tym, że wchodzę tylko i wyłącznie za minimalną kwotę dziesięć procent, czasem nawet mniej, jeżeli chodzi o budżet, bo pamiętajcie, że w przypadku tego tokenu presja sprzedażowa będzie olbrzymia na starcie. Przede wszystkim dlatego, że będziemy mieć airdrop, przede wszystkim dlatego, że kupowali tutaj bardzo duzi gracze i wchodziło, wchodzą tutaj w grę milionowe zakupy po to, żeby albo dodawać do płynności i zarabiać bezpośrednio poprzez Meteora i otrzymując fee z każdej transakcji, bądź też zwyczajnie sprzedać w momencie, kiedy ten token urośnie zaraz po starcie, bo pamiętajcie, że tutaj również ceksy, jak i też oczywiście deksy będą mocno zaangażowane, będzie bardzo dużo botów, market makerów, które stworzą bardzo olbrzymi wolumen. I ja przypuszczam, że Solana tego dnia będzie mogła zostać zawieszona. Zawieszona tak jak mieliśmy to w przypadku chociażby startu tokenu Trump, który tak naprawdę zawiesił Jito, zawiesił całą sieć, no i nie można było praktycznie dokonywać transakcji. Tak więc pamiętajcie o tym. Kto natomiast on będzie w stanie otrzymać ten airdrop? Jedno z pewnością, co wiemy, to wszyscy, którzy angażowali swoje środki bezpośrednio w zakup, handel tokenów na pumpfun. Natomiast już we wcześniejszym filmie pokazywałem Wam checker, który możecie znaleźć na Dune. Zresztą link bezpośrednio przesyłam pod, w opisie pod tym filmem, w którym możecie sprawdzić każdy swój portfel, który był zaangażowany w handel memecoinami. I nie ma tutaj znaczenia, czy robiliście to bezpośrednio przez stronę pumpfun, czy przez serwisy typu AXIOM, czy G M G N, czy BullX, czy jakiekolwiek inne. Te serwisy, w których podłączaliście bezpośrednio swój portfel non-kustodialowy, załóżmy, którego trzymaliście na Fantomie, i handlowaliście na nim, to macie przydział swoich tokenów. Jakie będzie, będą to wielkości tokenów? Oczywiście tego jeszcze nikt do końca nie wie, natomiast możecie sobie sprawdzić bezpośrednio tu, w tym miejscu, wpisując sobie adres waszego portfela, w którym to możecie sprawdzić, jakie robiliście obroty na swoim portfelu, a co za tym idzie, do jakiego tiera automatycznie jesteście przydzieleni. Jeżeli chodzi o tiery, mamy tutaj przynajmniej według Dune sześć tierów, w których to w zależności od tego, jakie obroty robiliście, takie przydziały tokenów otrzymają. Natomiast spójrzcie na ilość portfeli, które kwalifikują się bezpośrednio do konkretnych tierów. Zaczynając od tego najniższego, czyli te portfele, które robiły minimum jeden K, czyli tysiąc dolarów, tysiąc U S D T obrotu, no to jest ich ponad cztery miliony. Jeżeli chodzi o obroty rzędu dziesięć tysięcy i plus wyżej, to jest siedemset osiemdziesiąt siedem tysięcy, sto tysięcy dolarów i więcej, sto pięćdziesiąt pięć tysięcy, jeden milion i więcej, dwadzieścia trzy tysiące, dziesięć milionów, tysiąc sześćset, sto milionów obrotów, pięćdziesiąt cztery wallety. Pamiętajcie, że każdy wallet, który był zaangażowany w handel memcoinami poprzez pumpfun, ale używając również też wszystkich tak naprawdę dostępnych serwisów, które obsługiwały ten router, macie możliwość uczestniczenia w tym airdropie. Jeżeli chodzi o mnie, ja ze wszystkich walletów, łącznie z tym, co tak naprawdę od początku robiłem, bo zaczynałem tradować tak naprawdę na pumpfun od samego początku, to jestem w tym przedziale jeden milion plus. To się wydaje, że może być ogromna kwota, ale pamiętajcie, że wolumen tak naprawdę można zrobić bardzo szybko i <clears throat> biorąc pod uwagę, że tak naprawdę część z nas handlowała od samego początku, używając różnych walletów, będzie w stanie jakby zebrać mniej więcej taką ilość tokenów. Jaka jest moja strategia, jeżeli chodzi o airdrop? Przede wszystkim to, o czym mówiłem na samym starcie. Ja osobiście szykuję się na bardzo mocny dump tej ceny i w moim przypadku zwyczajnie sprzedam wszystkie tokeny, które uzyskam z airdropa. Co zrobię dalej? Z pewnością odkupię w momencie, kiedy będzie mocny spadek. Wykorzystam oczywiście część tych środków, które otrzymam w airdropie, no i kupię je, ale co z nimi zrobię? Przede wszystkim wrzucę w płynność po to, żeby pasywnie zarabiać z każdej transakcji, ponieważ wolumeny będą olbrzymie. Oczywiście, jeżeli chodzi o sam pumpfun, słuchajcie, są różne teorie o dotyczące tego, co się stanie dalej z pumpfun. Przede wszystkim dlatego, że same obroty, jeżeli chodzi o ten launchpad, w porównaniu do zeszłego roku drastycznie spadły, a to przede wszystkim dlatego, że pojawiła się mocna konkurencja. Mocna konkurencja, która również wprowadziła wiele innowacji, które spowodowały to, że pumpfun musiał również ewoluować. Wprowadzono revenue dla każdego twórcy tokenów, który tworzy token, pięćdziesiąt procent fee, które pięćdziesiąt procent fee, z których idzie bezpośrednio do pumpfun, wysyłane jest bezpośrednio do twórcy. No i tutaj jest jeszcze jeden właśnie element, który decyduje o tym, kto otrzyma i ile otrzyma tych tokenów. Z tego, co ja się dowiedziałem, również twórcy, a co za tym idzie wielu rugpullowców, którzy tworzą tokeny tylko po to, żeby je wywalić, również otrzymają taki airdrop. Osoby, które tworzyły live streamy, osoby, które używają ich aplikacji bezpośrednio pod urządzenia mobilne, również będą dodatkowo nagradzane. Tak więc tych czynników, elementów jest dość sporo. Czekamy oczywiście z niecierpliwością na ten airdrop. Oczywiście mówię za siebie, ponieważ ja angażowałem się bardzo mocno, jeżeli chodzi o handel memecoinami i będę robić to dalej. Będę wykorzystywać przede wszystkim trend, <clears throat> ale również też i liczę, że jest to taki moment, w którym wóz albo przewóz, bo najprawdopodobniej po tym listingu może dojść do mocnego dumpu. I tak naprawdę pumpfun może stracić jeszcze bardziej na rynku niż dzieje się to w tej chwili. Tak więc wykorzystajcie swoją tą chwilę, wykorzystajcie moment, jeżeli angażowaliście się bardzo mocno w handel memecoinami, macie szansę otrzymać bardzo duży airdrop, który ja osobiście sprzedaję i będę czekać na rozwój wydarzeń. Nawet jeżeli cena pójdzie do góry, a ja otrzymam kilka, kilkanaście tysięcy dolarów, może kilkadziesiąt tysięcy dolarów, któż to wie, a może tylko sto, dwieście, nie mam pojęcia, to zawsze masz te pieniądze w kieszeni i nie ma co liczyć, nie ma co, oczywiście mówię tu tylko i wyłącznie za siebie, wierzyć w projekty. Dawno przestałem wierzyć w projekty, dawno przestałem podchodzić do nich na zasadzie wiary, że będzie to ten jedyny, będzie to ten projekt, który da zarobić olbrzymie pieniądze. Ważne jest to, co jest tu i teraz i to jest, i to się dla mnie liczy. Tak więc słuchajcie, czekamy do piętnastego lipca, dziś mamy czternastego. Na tą chwilę nie dzieje się nic aktualnego, jeżeli chodzi o Twitter, pumpfun oczywiście, no i to przede wszystkim, na co musicie zwracać, to Twitter. Uważajcie na różnego rodzaju skamy, których pojawia się już masa, w których możecie claimować tokeny, możecie sprawdzać, sprawdzajcie adresy domen. Oryginalna domena, z której będzie jakikolwiek link, jeżeli będzie dystrybucja dokonywana w ten sposób, będzie to pump kropka fun. I to jest jedyne źródło, z którego będziecie mogli otrzymywać tokeny. Wszystkie inne źródła, które będą Wam wyskakiwać, a przede wszystkim na Twitterze, których jest masa w tej chwili, będą to zwyczajnie skamy, tak więc uważajcie na to, aby nie zostać, nie paść ofiarą przede wszystkim oszustwa. Tak więc czekamy, słuchajcie, z niecierpliwością na to, co przyniesie nam pumpfun, a przede wszystkim airdrop. Jestem niesamowicie tego ciekaw.
Jest to, myślę, że jeden z najważniejszych, jak nie najważniejszych listingów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, oczekiwany przez wiele osób. Tak więc tyle z mojej strony. Oczywiście wszelkie informacje, aktualizacje dotyczące airdrop i sytuacji związanej z pumpfun znajdziecie również na mojej grupie Zdefiniowani, do której serdecznie zapraszam. Link znajdziecie w opisie pod tym filmem. Tak więc tyle z mojej strony. Ja dziękuję serdecznie. Trzymajcie się i cześć.